Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Wojenko, wojenko, ko. Kogo? Kogo to obchodzi, panie Ginsberg? To ja widziałem, jak najlepszych z każdego pokolenia zabierało szaleństwo, kiedy biegli z karabinem w dłoniach w imię czegoś, co ktoś kazał im nazywać ojczyzną. Ale ty wolałeś wtedy biegać z wywieszonymi genitaliami po plażach i opowiadać swoje wiersze anielskogłowym hipisom. Ameryko, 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 nie widziałem cię od miesiąca i nic, nic a nic. Jesteś może trochę bledsza i trochę bardziej milcząca. A te dżinsy, co ojciec mi kupił za bony w Peweksie, to już dawno się wytarły. Słabe były. Nie to co Teksas marki Odra.